To jest druga część vloga z Nowego Jorku. Dzień piąty czy czwarty, niedzielny poranek. Przed 8 idziemy sobie do kościoła. Chillujemy sobie w Central Parku już dłuższy czas. To jest chyba moje ukochane miejsce w Nowym Jorku i zawsze marzyłam o tym, żeby zobaczyć ten widok i żeby siedzieć właśnie wśród tych ludzi, także tak niewiele, a tak wiele. Pięknie. Tak. Słuchajcie, nie jest źle. Mój ma zielone. Aj, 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 aj. W życiu nie wypiłam tyle coli, co przez te kilka dni. Spacerek niedzielny po Times Square. Ale to jest coś dla ludzi o mocnych nerwach.
Mrowisko takie. Ale Times Square to jest idealne miejsce, żeby pokazać i wypromować nasz najnowszy produkt, preparat Clinical Solutions na zmarszczki mimiczne, tak żebyś mogła pracować swoją mimiką bez spiny, być rozluźniona i po prostu rozluźnić te zmarszczki. Przepięknie działa. Zabrałam go ze sobą, bo myślę, że to jest największa gwiazda na Times Square. Okej, wieczorem postanowiliśmy troszkę powłóczyć się po Brooklynie i Williamsburgu, gdzie będziemy mieli taką dzielnicę ortodoksyjnych Żydów i taką bardziej hipsterską, artystyczną, także po prostu zobaczymy, co nas tutaj ciekawego czeka. Dla tych, którzy twierdzą, że w Stanach nie można kupić warzyw świeżych czy jedzenia, w sensie w Nowym Jorku, bo takie słyszałam pogłoski, nie no, jest ogromny wybór. Może nie wszystko bio i organiczne, ale naprawdę, no zobaczcie. I podobnie wygląda kwestia otyłości. Tutaj widziałam więcej ludzi wysportowanych, ćwiczących niż gdziekolwiek indziej, także taki mam na to pogląd. Zawsze chciałam zobaczyć te wielkie płatki. Wow! A to jest jakiś mały, zwykły sklepik. <laughs> Tak wyglądają domy ubrane na Halloween wieczorem.
Αυτός είναι που έχει το σπίτι εδώ, με το καπέλο.
Szok. Koniec dnia pierwszego. W drugiej części vloga. <laughs> Czyli koniec niedzieli. No, zmęczona dzisiaj jestem dość mocno fizycznie, ale to był super dzień i dużo, dużo chodziliśmy po Brooklynie. I to jest w ogóle niesamowite, jak jakby każda dzielnica to jest inny świat i na przykład szliśmy przez dłuższy czas przez dzielnicę, gdzie chyba byliśmy jedynymi białymi ludźmi, powiedzmy to w ten sposób. I to był właśnie czuć taki klimat, jak z filmów takich trochę gangsterskich. A potem nagle znaleźliśmy się w dzielnicy, gdzie po prostu były piękne domy jak z Plotkary. I taki klimat, i restauracyjki, i tak pięknie ubrani ludzie. A za chwilę znaleźliśmy się w azjatyckiej dzielnicy, więc to takie jest niezwykłe, że No jakby mamy namiastkę całego świata w Nowym Jorku. Kolejny dzień naszej podróży i dzisiaj będziemy zwiedzać Muzeum Historii Naturalnej. Byłam już w podobnym, ale mniejszym w Londynie. I bardzo się cieszę, że zobaczę dinozaury! Pokażę wam jeszcze, jak majestatycznie wygląda budynek. Ale zobacz, jak dzisiaj za chmurami są schowane wieżowce. Nie? Robi wrażenie. Wyszliśmy już z muzeum, no i to było takie bardzo ciekawe doświadczenie. I myślę, że to może być ciekawe miejsce, jeśli tylko nie razi was widok wypchanych zwierząt, bo tego tam możecie się spodziewać bardzo dużo. I dzisiaj się troszeczkę jeszcze włóczymy. Ogólnie pierwsza część naszego pobytu tutaj była bardzo intensywna, jakby zaliczyliśmy wszystkie te najważniejsze miejsca, a teraz już bardziej eksplorujemy i idziemy właśnie zdobyć bilety na Chicago. Tak, także tak wygląda dzisiejszy dzień. Jeszcze postaram się powiedzieć, czym pachnie Nowy Jork. To pachnie dla mnie ziołem, spalinami, takim charakterystycznym płynem do podłóg używanych w metrach. Czymś jeszcze pachnie? Czasem truskawkami. A jak się trafi, to też pachnie bardzo dobrymi perfumami. Takimi drogimi, dobrymi perfumami. Tak, to są dla mnie zapachy Nowego Jorku. Mam bilet na Chicago i czuję się jak w filmie. Troszkę shoppingu w Macy's. Widzicie coś dla siebie? O, proszę, proszę, proszę. Czasami czuć też taki bardzo piękny zapach słodki, na przykład orzeszków w karmelu. Street foody tak pachną. Generalnie tłuszcz i cukier. To jest chyba jedna z moich Ulubionych ulic przy Rockefeller Center. Budynki robią na mnie ogromne wrażenie, ponieważ są identyczne. Te trzy. Przepiękne. Podoba mi się to, że ubierają te drzewka już. Tak, bo tutaj też stoi ta słynna choinka. Jeszcze jedna kawka wleciała i rozgrzewająca herbata, bo zrobiło się dość zimno na dworze. No i co, ja za chwileczkę będę miała swój prawdziwy musical, a oni będą mieli prawdziwy bar. Także widzimy się za 2,5 godzinki. Tak, tak, to was czeka. Każdy ma, słuchajcie, swój Broadway, <laughs> każdy ma swoje Chicago, każdy ma swoje marzenie do spełnienia w Nowym Jorku. Takie podsumowanie tego miasta na dziś, to to, że w Nowym Jorku jest wszystko. Nie ma rzeczy, której tu nie ma. Co powiesz, to masz, ale to wszystko jest takie... Jest takim, równocześnie jakby nie ma takiej głębi. Przez to, że jest wszystko, tak jakby nie ma nic. Ja wiem, że to brzmi strasznie dziwnie i to nie znaczy, że Nowy Jork nie ma tożsamości, ale po prostu mam takie wrażenie, że jest samowystarczalny, że zapewnia wszystko i nie wiem, chcesz sobie zjeść danie z każdego końca świata, chcesz zobaczyć coś, gdzie zobaczyłbyś gdzie indziej, dostałbyś, bo to jest też, to chodzi bardziej o takie materialne rzeczy. Ale przez to, że to jest wszystko, to tak troszeczkę traci swoją wyjątkowość. Tak sobie to kminię. W życiu nie widziałam czegoś takiego. Tak utalentowanych ludzi. Wow. Nie wiem, co Powiedzieć, jak to opisać, bo... Nie, <laughs> a widzisz. Zastanawiam się, jak to opisać w ogóle, czym jest takie doświadczenie. No, ja wybrałam sobie takie show, taki musical, który znałam. Znałam historię, wiedziałam, że znałam muzykę, wiedziałam, że na pewno mi się spodoba. Ale to, co zobaczyłam, przerosło moje najśmielsze oczekiwania, bo to było no, taki stary teatr, niewielka w sumie scena, oszczędne nawet dekoracje, ale orkiestra, aktorzy, taniec, śpiew. Wszystko było po prostu na tak wysokim poziomie i było tak niesamowite. No po prostu wow! Nie wiem, czy cokolwiek jest w stanie to przebić. Tą jakość, tą jakość tego właśnie, jak to było zagrane. Wow! Już mam dwa <laughs> powody, żeby wracać do Nowego Jorku. Central Park i Broadway. Mega! Nasz ostatni dzień w Nowym Jorku, ostatni pełny dzień, bo jutro wylatujemy wieczorem. I dnia pierwszego była przygoda z kluczami, i dnia trzeciego również jest. Tym razem udało nam się złamać klucz. Zatem do drzwi w ogóle głównych. Zatem wzięliśmy od sąsiadki taki sam i idziemy teraz do... Jak on się nazywał? Shift Lock? Idziemy do podrabiacza kluczy, <laughs> żeby go zrobić. No. Ale wiecie, co takie sytuacje uczą? One są stresujące i trudne, wiadomo. Ale one uczą bardzo pewności siebie. Jak przechodzisz takie rzeczy na wyjazdach, ja właśnie to kocham też wyjazdy, bo to niesamowicie poszerza moją strefę komfortu, że musisz sobie radzić w różnych sytuacjach i znajdować rozwiązania. No, także myślę, że będzie mega śmiesznie i będziemy zaraz się cieszyli, że nam się udało. Tak na razie szukamy shift locka. Tak to się chyba nazywa. Panowie nam robią nowy klucz w specjalnej maszynie. Słuchajcie, udało nam się naprawić klucze w minutę. Znaczy uzyskać nowe. No super, bardzo fajnie, że tak to się ułożyło, więc możemy teraz dalej eksplorować. Tak wygląda nasze sąsiedztwo. Wyśmialiśmy się, dotarliśmy na śniadanie. Taka typowa amerykańska knajpka śniadaniowa, ale prowadzona <laughs> przez Greka, który jutro wraca do domu, jest mega szczęśliwy. I podkreśla, że w Grecji wszystko jest pyszne i świeże. No, więc zobaczymy, jakie będzie tutaj. Taki żarcik sytuacyjny, ale śniadanie będzie typowe, amerykańskie. Ja sobie wzięłam pancake'i. A moi towarzysze wzięli sobie kiełbaski, jajka sadzone i takie tam bajery.
What do you need? Pick up or delivery?
Proszę bardzo.
Yeah. 2:15, because there's a wake I gotta stop by on the way home.
Proszę bardzo.
And that floods, hurricanes, mud, gators, snakes.
Ej, ale śniadanko.
Yeah, but we have that here at the shelter.
Jesteśmy w przepięknym parku Domino i zaliczamy kolejny przepiękny widok na Manhattan. I tam widać Statuę Wolności. Postaram się przybliżyć. O, proszę. Pięknie, wietrznie, troszkę już. Pogoda nam dopisywała przez pierwszą część tygodnia. Nadal jest pięknie, ale już bardziej wietrznie. Myślę, że Nowy Jork to jest idealne miejsce dla osób, które chcą się przestać przejmować opinią innych. Tutaj nieważne, jak wyglądasz, jak się ubierasz, w ogóle cokolwiek robisz, tak naprawdę nikt na to nie zwraca jakiejś szczególnej uwagi, nikt tego nie komentuje. Może to skomplementować, ale możesz ubierać się jak chcesz, możesz wyglądać jak chcesz, możesz zachowywać się jak chcesz, o ile nikogo tym nie krzywdzisz. Więc jak potrzebujesz to złapać, to właśnie w takim miejscu. Widzieliście, tam była świetna rzecz. Możecie kupić sobie za kilka dolarów kartki, które ktoś kiedyś wysłał komuś. O, akurat ta jest pusta.
Są spodnie z Levisa z 1950 roku. Kosztują 3480 dolarów, więc myślę, że jest to na pewno jakiś unikat.
A te zapałki?
Pokaż te zapałki?
Tak, ale już takie, że chyba ich nie odpalisz.
Nowe dłonie. Ale pachną pięknie. Lawenda.
To co, idziemy?
Podobno najlepsza pizza w Nowym Jorku. Sprawdzimy to. Bo jak tu jest inaczej? Okej. Okej. Dobra. O, jest na przykład Barbie policjantka, nie, to jest Barbie formuła jakaś wyścigowa. Ale są wszystkie bajki Disneya na kasetach, zobaczcie. Jesteśmy na Greenpoincie i proszę bardzo, mamy też tutaj polskie sklepy. To jest po prostu niesamowite uczucie. Mieszanka bakaliowa, siemię lniane, wszystko po polsku. Tak śmiesznie, dziwnie, jakby no. Jakby to tu nie pasuje, że nagle możemy, jakby, że mamy polskie napisy. Ogórki kiszone. <laughs> O, i proszę. Bolesławiec jest w polskiej księgarni. No i zaczyna się nasze buszowanie. Tak, ostatnie dni są idealne na shopping, także let's see. Jeszcze anegdotka z zakupów, która mnie bardzo rozbawiła. Pan, który nas obsługiwał w przymierzalniach w Banana Republic, <laughs> powiedział, że ma polskie korzenie, a jego mama miała na nazwisko Maślanka. Tylko to, jak on mówił Maślanka z amerykańskim akcentem, to właśnie było zabawne. Ostatni dzień w Nowym Jorku, no to oczywiście malutki shopping, dopiero musimy kupić bagaż. Także troszeczkę się okupiłam ubraniowo.
Dlaczego?
To jest dla mnie hit, że ludzie przychodzą prać tutaj rzeczy. Pranie z całego tygodnia na przykład. Troszeczkę już świątecznego klimatu. So Okej, nasz pobyt w Nowym Jorku kończymy takim pożegnalnym obiadem w miejscu, koło którego przychodziliśmy praktycznie codziennie, ale nie wiedzieliśmy, że jest tutaj aż tak cudownie. Pokażę Wam teraz nasze talerze. U mnie stek, a u Państwa hamburgery również z wołowinką, także będziemy się raczyć. To miejsce jest po prostu czadowe. Zastanawiam się, jak podsumować tę podróż i nie mam słów. Poza tymi, że marzenia się spełnia, że są w zasięgu ręki, że warto się odważać, że warto podróżować. I może moją zachętą na koniec tego vloga będzie dla Ciebie, żebyś pozostała ze mną na tych filmach, które tworzę w kontakcie ze mną i stworzyła sobie swoją listę marzeń, właśnie może miejsc, które chcesz odwiedzić, a nawet nie tylko miejsc, które chcesz odwiedzić, ale rzeczy, które chcesz tam zrobić. Napisz ich 10, 15, 20 i zacznij je spełniać, bo to wszystko jest w zasięgu ręki i kiedy pojawiają się marzenia, pojawiają się też okoliczności, w których możesz je spełnić.